Po strzale Hamalainena. Kędziory, pokazuje się Formela. Kędziora, Trałka, świetnie znalazł się w polu karnym, zaskoczył troszeczkę tym rywali. Trałka i szansa, Sztrakowicz, gol!
Bramka.
jeden do zera, czterdziesta minuta i Lech obejmuje prowadzenie. Mamy sześciu zawodników Lecha.
Cała defensywa na łuku pola karnego.
Na niezłej wysokości posłana piłka i dwa do zera.
Bramka.
I to jest Denis. Sygnał gwizdkiem. Hamalainen i Douglas. Douglas! jeden do zera! Równo w piątej minucie Lech obejmuje prowadzenie i... Ósmej, bo jednak jest sporo różnic, ale szkielet jest. E, uwaga, bo ruszyli teraz Lechici, Hamalainen, szansa, Tomala nie ma bramki, coś niesamowitego, stuprocentowa sytuacja, takie sytuacje, takie okazje musi Lech wykici, piłka zagrana nisko, jeden do zera, a bramkę zdobywa Michael Lang. Douglas, druga jego próba z rzutu rożnego. Douglas, dobrze tam walczył Trałka, jest szansa Pawłowski i chyba bramka, gdzie jest piłka w siatce, teraz już na pewno gol, jeden do jednego, trzydziesta piąta minuta i I co gorsza, czerwona kartka Tamki, skoncentrowany Jasmin Burić. Gashi, sześćdziesiąta siódma minuta spotkania w Poznaniu. Gashi, Burić! Jasmin Burić! Zapadłe zagranie, Douglas jest w polu karnym. Barry Douglas, Waclik nie łapie piłki, ale nie było nikogo na dobitkę. Teraz jest szansa, strzelał Jevtić. Cały czas w ataku. Ponownie Lovrencic, Hamalainen nad bramką.
Do, do czegoś więcej, nie tylko do pojedynczego
Teraz dobre prostopadłe zagranie, Lovrencic!
i chociażby wygranego.
Douglas i szansa, nie ma bramki. Do tej pory na, na drugiej przeszkodzie w drodze do Champions League przegrywali oba mecze, ale teraz Bjarnason, jakbym powiedział, w złą godzinę w pierwszej minucie doliczonego czasu gry, że, że potrafi, potrafią zaatakować. Tymczasem Linetty! jeden do zera, jedenasta minuta, wymarzony początek, świetna tempo rozegrana akcja przez Lechitów. Karol Linetty zdobywa pierwszą bramkę w tym meczu.
Mentalną nad e, zawodnikami, tak uporządkować im głowy. Lovrencic i dwa zero! Denis Tomala podwyższa wynik po zagraniu Gergő Lovrencicsa, pięćdziesiąta siódma minuta. Bo to wszystko ładnie było wypracowane. Jeszcze jedna wrzutka i gol! Łukasz Trałka. No
Mintha egy magyar kajakkenus hátrafelé lapátolna. Douglas. Danilovic. Kifejelték a kezéből, ott és ott a gól. Tomáš Kedziora góljával megszerzi a vezetést.
انطلاقة، محاولة وفرصه الهدف الاول، والهدف الاول ياتي بالفعل لمصلحة الفريق. كيمزي كاشيا، الكره العرضية، جول جول.
Just has to hold it up and wait for a teammate. See the movement of Rossi on the edge of the box. That's the kind of movement that can make things happen. Brilliant save. Babacar into a rather flat Fiorentina side at the moment. Kownacki, the substitute for Lech Poznan, meanwhile, has just started and might finish. A brilliant attack. He has! What an impact! Lech Poznan has made the run to the back post. Oh, and it's a decent move. It might be two nil is. Lech Poznan have probably won the game here. It's another substitute to score it. This is something off the training ground. Kaminski was a player to peel away to the back post, and it is perhaps you're hoping for a draw. Maybe you can nick a goal on the counter-attack, which is exactly what happened. Although saying that, Fiorentina have on themselves now through Giuseppe Rossi.